Ja pierdolę. No to czas.
Nie wiem, chcemy to, czy...
Nie no, możemy to zrobić, nie?
Czy
Nie patrzyłem, bo patrzyłem na folder, jak nam dodaje, kurwa, ten, ten.
ewentualnie... Można ewentualnie zrespić. Ja, ja patrzyłem gdzieś na Facebook.
Tylko ja muszę uważać na Anakina, nie? Chodź tu.
Ja patrzyłem na Facebook.
Nie, stój, stój tak przede mną, ja się mu na plecy pierdolę, jak coś, nie? Żeby nie widział. Jak on mnie przyciągnie, to może być koniec trochę, nie? Debil. Co? A, to może się ta dwójka wyłączyć, kurwa. No nie chcę się wyłączyć, bo to zdycham. Kurwa, uciekam.
Ja też.
Aha, no to łatwo. To odrodzenie walę. A, nie mogę, no to super. No ty kurwo jebana. No trafić jebany debil nie potrafi. Aha, jebłem mu, ale nie, to, to mnie jeszcze uderzyło. <clears throat> Dobra, nie. Kurwa, ciemną stroną przegraliśmy? Nie, to nie może tak być. To tylko dlatego, że dał nam losowe postaci, kurwa. Dobra, chuj.
To kurde najgorsze połączenie jakie może być.
No, no kurwa. Jakby jeszcze to był Wuder, to do ugrania, nie? Ale kurwa, tak, to ja pierdolę. Uff. Najlepsze to, że ciemna strona, to chociaż się można pobawić tymi pedałami, kurwa. A nie jasno męczyć jak zawsze.
As noobs. Pisać po tym jak... A, ja jestem.
Po tym jak przegrali, kurwa, trzy zero, nie?
Eee.
Coś wspaniałego. O, Hanek.
I, I to ciągle bierze ten sam. Ten drugi w ogóle nic nie bierze, nic się nie nazywa, to jest ciągle ten sam.
Jak się uda, to Hanka najlepiej pierwszy zjebać, nie? Ale to, to już twojej gestii jest, kurwa.
Oczywiście pani. Gdzie on jest?
Dawaj ją! Aha, co to miał być, kurwa? Ja pierdolę. Weź się schowaj, bo on cię zajebie szybko. Idziemy do środka.
A, full.
Będę se latał, kurwa, tam po całym tym, nie? Za słupami. Ja czekam na zdolności. No jak mnie przez to trafia niby, kurwa, za pierdolenie. Uważaj, bo ta pizda stoi przy... Nie! Jego? No, co to miał być, kurwa?
Tak.
No nie dość, że mnie sofło, to mi pizda majtyka z pizdy dała. Super, zajebiście. Gdzie on stoi? Jest na, za drzwiami, czy gdzie? Wal! Wal, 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 szybko!
Nie weszło za dużo, ale coś tam mu było.
Kurwa, no. Dobre, to czekaj, trzeba zrobić tak samo. Leż do góry, będziesz mi mówił, gdzie oni są, ja, ja go wyciągnę znowu. Tylko muszę, potrzebuję zdolności, nie? Pizdę zebrać tego, kurwa, śmieciu jebany.
Dobra, mam. Stoi za tym, ta?
A.
Do...
Kurna, akurat się schował.
Wal! Wal, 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 wal! Kurwa. O, ten papała. Y, szarża. Y, ojej, na pałę. Y, wal ją w plecy. Wal, wal, wal. Dawaj, dawaj, dawaj. No jak to mnie kurwa uderzyło niby. Zjebana gówno gra, kurwa, z gówna pierdolonego. No na pewno. Spierdalaj. Głupia pizda, kurwa. Gdzie oni są? Za tym nadal?
Tak.
Wal! Wal, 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 szybko, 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 wal! Kurwa, dawaj! No, a co to miał być? Co to kurwa miał być? Dawaj, lecz go, lecz go, lecz go. Kurwa. Nie mam H P, jak mi wyjebie detonite, zdycham. Żyk. Kurwa, pierdolony żyk. Nie dość, że kurwa jeszcze chuj przeżył, jeszcze muszę H P może odnowić. Na pewno, kurwa. O, głupia pizda do mnie idzie. Nie fajnie. Jest za drzwiami, gdzie, czy gdzie jest ten kutas?
Jest, ale?
Detonit mi rzucił.
Pada wiem.
Kurwa, mam sto H P, że musi mi się odnowić, więc nic nie zrobię. Jest, gdzie on jest? Prosto za drzwiami, czy gdzie?
Nie wiem.
Patrz, kurwa, trzy razy to samo zrobiłem i nadal kurwy nie ten. I jeszcze on to przeżył, nie? Pewnie. Za drzwiami po prawej, teraz żeby detonit rzucił.
Tak.
Ojeju, kurwa. Pierdolona pizda.
No, masz wszystko?
No a jest tam? Co on robi?
No jest schowany za drzwiami.
No ale on stoi tak, że ja nic nie zrobię, kurwa. Ja pierdolę. Kurwa, tak pewnie. Wcześniej S-Win, nagle się pocimy, kurwa, z jakimiś frajerami. Ja pierdolę, kurwa. Dawaj, Hanek, teraz tym detonitem. No, aha, na pewno, na pewno. I mi nic nie zadziałało. Nie, no pewnie, kurwa, sto procent. Może od zewnątrz to trzeba zrobić, kurwa, to jest sraka jednak. Kurwa, no nie wierzę w tą grę. Żyk. Pierdolony cioty, kurwa. Idzie ta szmata na pałę, to ona mnie zabija, jak mi wiedzie. Ale nie. Dobra, na przeżycie to trzeba zrobić, chyba nie da inaczej. Kurwa, kutas nieśmiertelny. No ja pierdolę tą grę, kurwa. Ta dziewięćdziesiąt H P nagle mi detonit wyjebał, tak? Pewnie, kurwa. Zostało mi dziewięćdziesiąt, no, no pewnie, kurwa, na pewno. Od zewnątrz. Dobra, nieważne, spalone. Ja pierdolę, bo musi zlagować, kurwa, tą zjebaną grę zawsze. Kurwa, zażyk. Idzie ta szmata?
Ważył cię, nie zajebali. Przetrzyma się on? Dawaj, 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 dawaj. No nie! Tak, oczywiście co? Przeżył kurwa na ułamku H P. Kurwa i go mać, czekaj. Ja pierdolę, kurwa po prostu. Zjebana kurwa, spierdolona gra. Jebany, kurwa rozjebałem go na ułamku jebanego H P, kurwa kuta przeżył. Czaisz, kurwa jego mać. Ja pierdolę po prostu. Żyjesz ty w ogóle?
Żyje, no. O, teraz dwóch jedi.
Dobra, to będzie łatwiej, raczej. Pierdolony kurwa jebany się nie. Bo ruskie, nie? Kurwa w każdej grze nie, on nie cheatuje, on nie ma lepszy pojazd, on nie, nie, kurwa, nie, nie, w ogóle.
Nie sądzę.
Majticzek, ojeju. No, odpal tą szarżę, głupia pizdo, no dawaj. W środku trzeba będzie znowu to odpierdalać, nie?
Trywialna.
Wykurwię.
Ja już tam wybiłem sporo, no ma pół H P.
To dobrze.
Płacisz krwią za kilka chwil życia.
Oj, to było złe. Bo oczywiście kurwa musiał chujowo tepnąć. Nie, uważaj.
Nie uciekniesz.
Jest szmula.
Przed nami. Tylko uważaj, bo jak ciebie wjadą, to ty masz przejebane, nie? Aha, debil.
Debil.
Ona jest nad nami chyba.
Mhm. A.
To idziemy w lewo. Siedzenie tu chyba nie jest najlepsze. Może obejdziemy całość i pójdziemy na drugą kopułę, co?
Nie wiem, czy da radę.
Da radę na luzie. Weź go tam ostrzelaj trochę, żeby mi w plecy nie wyjebał tak szybko.
Aha.
Co?
Nie jest, jeszcze nie puszczą.
Ma trzysta na godzinę w dupie, kurwa, tym tym frajerem.
Wasze posiłki przybywają za późno.
Nic nie działa, to jest kurwa zjebanej grze. Szmata już idzie chyba? Tak, oczywiście, kurwa. W dupę se wjedź tą szarżą, ty kurwa pedale jebane. Dobra, rozpierdolmy ją. Trzymaj tam tego frajera. Wal, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 kurwa. Nie mam staminy. Łatwo. To się trzymaj tylko od niego z dala i wyjebane. Wal.
Zakończmy to.
Kurwa, jaki ma się tym jego odrzucenie niby, kosmiczne oczywiście.
Za go nakurwiam na pałę, dosłownie waltam w niego. Dobra, łatwo. Dobra, <clears throat> co teraz?
Ech.
Hm.
Nie wiem, ja wezmę Kyla może, a ty co?
Mola nie, bo się wkurwię dos dosłownie w chuj. Więc może tak. Wtedy będziemy mieli... Chociaż... Chuj, może, nie wiem. Nie wiem, to takie połączenie z dupy teraz trochę. No i nagle strzelca mają, no pewnie. W sumie łatwo, jakby się udało go przyciągnąć. Hmm, tylko nie wiem, czy tu stoimy, czy tam idziemy.
Tam wyszli chyba, nie?
Oni idą w prawo, tak samo jak zawsze środkiem.
Tam biegną już.
Ja próbuj go wyciągnąć. Stój, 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 czekaj, schowaj się za tymi kartonami, dawaj. Albo za tym słupem. Schowaj się za słupem, dawaj.
On tam, on tam jest, on jest tam na końcu.
To czekamy. Podejdź za słup, żeś miał blisko, kurwa. Się schowaj, żeby cię nie widział.
Ile to bije? To trzysta H P?
Słuchaj, ja, ja podejdę na bloku, kurwa, zobaczymy, co oni zrobią. Gówna nie majtki, kurwa, głupia pizda. Będę tu stał na tej środkowej platformie.
Ten tam se poszedł.
Zobaczymy, bo oni coś odjebią na stówę, nie? Będziesz miał, kurwa, possibility do odjebania czegoś.
Tak, dawaj, podejdź. To jest ten moment.
No i gówno, nie?
Padnie. Łatwo.
Tak, to łatwo, to łatwo. Chodź do środka, dawaj, wyjebamy.
Jeszcze go, jeszcze go zamroziłem po chamsku.
Chodź. <laughs> O, już, odpier o, już odpierdala gówna, tak? No pewnie. No jeszcze mi to hita sprzedało, nie? No na pewno, kurwa. O tak, o tak, oczywiście. Głupia kurwa szmato. Jebana kurwa. dziesięć, dziesięć szarży, kurwa, pewnie.
Pokazałeś mi aż zanadto.
Nic jej nie zrobiło, nie? W plecy jej wyjebałem z tego gówna nic. O, szarża, ojeju. No jak to się kurwa niby stało? Przez blok od frontu mi wyjebał ten gówny, kurwa jebany. Dobra, nic nie musimy robić, pamiętaj. O!
Łatwo.
<laughs> Dwójkę miałem odpaloną teraz, nie? Zdążyłem odpalić. Dobra, weź mula, bo ja żygnę kurwa jak ten.
Łatwo.
Jak mi się znowu zdolności spierdolą. To przez rzut mieczem coś się zawsze mogę. Jak rzucić mieczem i ktoś ci pusznie albo coś w tym guście, nie? A to jest jebane mnie, bo W D R jak rzuci, rzu zrobi ten rzut mieczem, to jakby blok mu działa, kurwa, niewidzialnie, nie? A u Mola nie.
Tak, niewi-, niewidzialnie mu działa, to także dobra.
A u Mola tak nie ma. Jak w tym czasie dostanie pusza, to jest sraka. I mu się zdolności pierdolą.
Taka, kupa, kupa. Come on.
Inaczej.
Oj, dostali się, bo... <laughs> O, oho, ojej.
Ja bym poszedł do tamtej kopuły teraz. Dawaj.
Proszę bardzo.
A dziękuję, a proszę, a dziękuję.
A, tam Kenobi czeka z pushem. Proszę, proszę, proszę.
Mm, tak, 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 tak.
Żaba, lecisz. Czekaj, to spadnie? Pewnie nie. O!
Ja pierdolę. Ja, nie, dobra, jesteś mistrzem tej rundy, kurwa, z tymi puszami. Dwóch debili tam. <laughs> To idzie debil, ojej, pus. Ojej, Matrixek, ojej, ojej. <laughs> Szarża nie podziała w tych gównie, kurwa, pytacie. Łatwo. <clears throat> A i nic mu nie zrobiło, tak? Fajnie, kurwa, na pewno.
Kenobi, Kenobi, dawaj, blok. Dawaj, Kenobi. A dawaj, Kenobi. O, Matrix. O nie.
<laughs>
O, push. O, nie działa. O, lecisz. Ui.
O, ja za nim! <laughs> Ja pierdolę. Ojej, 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 co się stało, ojej.
O, Kenobi, Kenobi, to jest. Kenobi, Kenobi, to jest. Kenobi. Grievous stop. Jeszcze... A, dobra, na szczęście go przebiłem, że będę pierwszy. Jakby był on, to musiał tam być walnąć stopa.
<laughs> Nie, nie, to wtedy nie ma takich rzeczy.
Grievous stop.
<laughs> Frajerstwa, kurwa, łatwo.